Trzy produkty do aplikacji makijażu w tym miesiącu po prostu chciałam powiedzieć gwałciłam, ale nie gwałciłam, po prostu intensywnie ich używałam. To się wytnie. Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana w ulubieńcach Maja z lekką obsuwą, no ale tak wyszło, nic nie poradzę. Jeśli chodzi o światło, które może się lekko zmieniać, bo na polu jest szaro, z tej strony mogło być trochę bardziej ciemna, tutaj mam okno, staram się siedzieć bardzo, że tak powiem, na wprost niego, no ale warunki są jakie są. Ja uważam, że doświetlanie się w okresie, kiedy to nie jest wymagane, powiedzmy sobie, że nie jest wymagane i nie warto po prostu wyciągać lampy. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie na temat nagrywania filmików makijażowych przy sztucznym świetle. Ja osobiście uważam, że najlepszy efekt daje właśnie siedzenie przed oknem, przed źródłem światła naturalnego niż doświetlanie się. Sama osobiście wolę filmiki, kiedy dziewczyny pokazują makijaż, a wygląda nagrywany właśnie w dziennym świetle, bo nawet jeśli ktoś mi powie, że jest tak, że filmiki nagrywane przy dziennym świetle, w takiej właśnie w lampach w formie dziennego światła, które dają naturalny efekt, nigdy nie wygląda tak, jak właśnie nagrywany przy oknie, pod oknem i najbardziej to jest dla mnie rzetelne. Dajcie znać, co sądzicie, bo właśnie ostatnio na kilku kanałach była dyskusja, też na Facebookach była dyskusja w komentarzach na ten temat, także jestem ciekawa, co Wy sądzicie, także już bez takiego przydługaśnego wstępu zapraszam na moich ulubieńców. Głównym ulubieńcem jest moja taka nowa reguła, nowe podejście do pielęgnacji, ponieważ uważam, że odstawienie SLS-ów, produktów właśnie takich sztucznych, przejście na bardziej produkty naturalne, nie mówię, że 100% jakieś organiczne, wegańskie i tak dalej, ale odejście od produktów, które mają zbyt długie składy, odejście produktów z SLS-ami, odejście od parafiny, od takich rzeczy do pielęgnacji skóry jest po prostu moim największym ulubieńcem i każdej z Was to serdecznie polecam. Odstawienie produktów myjących z SLS-ami. Ja kiedy to zrobiłam i przeszłam na produkty właśnie trochę bardziej mniej pieniądze, z lepszymi składami, to nie są tak mocno perfumowane i później nakładanie produktów, które nie mają zbyt dużych składów i są bez parafiny, bez takich zbyt dużej ilości pegów, naprawdę widzę poprawę na mojej cerze. I Wam też to serdecznie polecam. I nie mówię, że macie konkretnie kupić te wszystkie produkty, które ja Wam pokazuję, chociaż uważam, że są naprawdę rewelacyjne i nie powinny Wam zrobić krzywdy. To właśnie przejście na bardziej naturalną pielęgnację, odstawcie produkty z SLS-em. I kiedyś Wam polecałam gorąco wszystkie produkty z Neutrogeny, z serii Różowy Grapefruit, które uważam, że pachną przefantastycznie. To jednak po takim przemyśleniu uważam, że te SLS-y, które tam są, wcale nie potrzebne są produkty mocno pieniące do buzi, bo one po prostu tak naprawdę nic dobrego nie robią i Wam polecam właśnie ich odstawienie. I kolejny raz chcę Wam przedstawić w ulubieńcach olejek myjący z Clinica Take Days Off, ta wersja właśnie olejkowa, zużycie to już połowa, ale powiem Wam, że ja go mam od 5 miesięcy już chyba, używam go przy każdym demakijażu, sprawdza się rewelacyjnie, wszystko szybko, super rozpuszcza skóra po zmyciu właśnie makijażu przy pomocy tego olejku, oczywiście ciepłej ścierki, jest bardzo miękka, nie jest ściągnięta, jest taka wypoczęta, taka sprężysta, rewelacyjnie rozpuszcza makijaż oczu. Ja po prostu używam jednej do maksymalnie dwóch pompek, zależy co mam na buzi, czy mam jakieś produkty właśnie typu Missha, czy jakieś takie produkty jak miałam Estée Lauder, to dwie pompki na buzię, rozmasowuję, wszystko naprawdę bardzo fajnie się rozpuszcza i pompka na oczy. Delikatnie masuję te rzęsy, przykładam dwa razy ścierkę, wszystko rewelacyjnie schodzi. 22 funty, ale produkt myślę, że wystarczy na kilka grubych miesięcy. Też go używam często rano do przemywania buzi i nie musi się pienić, wiem, że działa. Skład ma takiej średniej długości, nie powiem, żebym go analizowała, ma 24 miesiące na zużycie, także pewnie też jakiś tam pek musi być, który to po prostu wszystko konserwuje, ale produkt jest rewelacyjny i jestem pewna, że do niego wrócę, kiedy go skończę. Pokazywałam Wam też jednym z vlogów, że moja mama go, muszę trochę chyba rozjaśnić, że moja mama go właśnie też sobie kupiła, wysłałam jej go w paczce, też kupiłam Agnieszce, z tego co wiem jest zadowolona i bardziej zadowolona niż z tych produktów olejkowych, które miała wcześniej, także super. Jeśli chodzi o nawilżanie twarzy, niestety zdenkowałam mój ukochany olejek z No 7, który na pewno kupię ponownie, kiedy zdenkuję produkty, których używam aktualnie. Świetnie nawilżał, przepięknie pachniał, był średnio <laughs> wydajny, ponieważ 30 ml ja bardzo szybko zdenkowałam, bo ja go sobie nie żałowałam, używałam go rano i wieczorem, szyja, twarz, dekolt, świetny, naprawdę bardzo jestem z niego zadowolona, chociaż nie powiem, że nie kuszą mnie też te wszystkie sera z Bielendy, które dziewczyny teraz naprawdę bardzo polecają. A już pozostając przy Bielendzie, chcę Wam pokazać olejek, do którego sobie zostawiłam kartonik, to jest Argan Face Oil z kwasem hialuronowym, głębokie nawilżanie plus wygładzanie, intensywna kuracja na noc, przeciwzmarszczkowy i przeciw utracie jędrności, elastyczności. Dostałam go od Kamy jakiś czas temu, dopiero niedawno zaczęłam używać, ale to jest taki maluszek, jedynie 15 ml. Jak widzicie, zużycie również jest bardzo duże. Przefantastycznie nawilża, nic złego mi się po nim nie stało, naprawdę też dodatkowo przepięknie pachnie, to taki właśnie słodki, słodki maluch tutaj z pipetką szklaną, także jeśli ktoś lubi, to no, ponieważ nie ma problemu jakby z jego wydobyciem, bo tutaj naprawdę ta pipetka do końca sięga. Bardzo ładna szata graficzna, ładne opakowanie, widzimy ile produktu jest w środku, naprawdę jestem z niego zadowolona. Szybko po prostu do tego ręka, bo też mama go używa i ma tylko 3 miesiące na zużycie, także nie jest napakowany chemią. Kartonik tutaj ląduje z boku, po prostu to chciałam Wam go zostawić, żeby pokazać, jak wygląda. Polecam Wam serdecznie i dajcie znać właśnie, jeśli macie te sera Serum z Bielendy, które polecacie, to mezoserum i tak dalej, bo też opinie na blogach czytałam, że są podzielone, ale na pewno jakieś sobie zakupię. Tutaj w opakowaniu po serum z Estée Lauder mam przelany olejek marula, także nie sugerujcie się po prostu tutaj napisami, po prostu sobie opakowanie, ponieważ ma bardzo wygodną pompkę. Olejek marula używam pod makijaż jako serum, kładę na to jeszcze krem, świetnie nawilża, kilka dziewczyn go polecało, myślę, że olejek marula jest Wam znany. Ja go kupiłam na YouTubie, na eBayu za około chyba 8-9 funtów za 100 ml. Już dosyć dużo zużyłam, taką jedną trzydziestkę. Tutaj sobie dodałam następną i 40 ml wysłałam jeszcze mamie do Polski, bo była u mnie, też go używa i była z niego zadowolona, także chciałam, żeby sobie też poużywała. Naprawdę świetne produkty, olejki, super, nawilżają, wyrównują koloryt, wygładzają. Mam nadzieję, że też działają przeciwzmarszczkowo, to się okaże z czasem, ale krzywdy mi nie robią. Cały czas do mojej pielęgnacji, tylko Wam wspomnę, używam Luny, dopiero jakieś, myślę, 2-3 tygodnie temu się rozładowała, a mam ją od września, także no bardzo, bardzo wydajne. Ale było to pierwsze ładowanie, cały czas ją lubię, chcę Wam tylko nie wspomnieć, bo kilka razy się pytałyście mnie, czy jeśli nie pokazuję, to znaczy, że jej nie używam. Cały czas jej używam, po prostu no nie chcę być nudna i w każdym ulubieńcu Wam jej przedstawiać. Przypominam Wam tylko, że do Luny nie należy używać produktów z silikonami oraz produktów z drobinkami, ale nawet używana z takimi olejkami świetnie się sprawdzi, czy z mleczkiem oczyszczającym z Sylveco również daje radę, czy z tym żelem tymiankowym, które również bardzo do niej się fajnie sprawdzają, także Luna cały czas mi świetnie służy. Jakby mogło zabraknąć w moich ulubieńcach produktów marki Sylveco, cały czas je kocham, uwielbiam i mam Wam do pokazania trzy. Krem, do którego byłam tak średnio nastawiona, czyli łagodzący krem pod oczy, 30 ml, bardzo delikatny krem, na którego zdenkowanie mamy jedynie 6 miesięcy, zdenkowanie, zużycie, wiecie o co chodzi. Bardzo fajny, delikatny pod makijaż. Na noc uważam, że jest zbyt słaby, cały czas używam organicznego masła shea, masła shea, jak to woli, ale ten na dzień się również bardzo fajnie sprawdza. Świetny, świetny krótki skład, do skóry cienkiej, wrażliwej, także też jeśli kogoś malowałam w międzyczasie, to go używam, kogo oczy nie szczypały, także to najważniejsze. Ja marce Sylveco naprawdę ufam. I dwa produkty, mój krem na dzień oraz krem na noc. Krem na dzień lekki krem rokitnikowy, nie rokietnikowy, tylko rokitnikowy, który ma taki pomarańczowy odcień i lekko skórę barwi na chwilę na pomarańczowo. To jest krem, który ma chronić skórę z oznakami starzenia, odżywiać i rewitalizować, przywracać blask. Ja mam wrażenie, że on robi wszystko, czy przeciwzmarszczkowy, przeciwstarzeniowy okaże się z czasem, ale mama u mnie będąc również go używała i była z niego na tyle zadowolona, że sobie wszystko tutaj pospisywała, bo myślała, że przyjedzie, kupi sobie jakąś pielęgnację, coś jej doradzę. Ja mówię, mamo nie, mówię, <laughs> będziesz w Polsce, wrócisz do Jaworzna, kup sobie jakieś produkty kup sobie jakieś produkty z Sylveco i na pewno będziesz z nich zadowolona. Po tygodniu używania aby całej tej pielęgnacji, którą ja używam, moja mama naprawdę była mega zadowolona i powiedziała, że do tych produktów na pewno wróci.
Ten krem ma 6 miesięcy na zużycie, a drugi krem, który jest taką wersją ciężką na noc, ma jedyne 3 miesiące na zdenkowanie. To jest krem brzozowo-rokitnikowy z betuliną. To już jest taka wręcz naprawdę gęsta pasta na noc. Bardzo fajne opakowanie, chociaż wolę tę z pompką, ale to tutaj pompka by nie przeszła, ponieważ tutaj konsystencja jest po prostu jak pasta do butów. Bardzo mocny, intensywny, taki właśnie jarzębinowy kolor, który bardzo mocno odżywia skórę. Skóra na drugi dzień jakoś nie jest tłusta, chociaż on by powiedziała, że potrzebuje jakieś 30-40 minut na takie mocne wchłonięcie się. Chyba że nie używacie pod niego serum, ja jeszcze pod niego używam serum na przykład to z Bielendy, także moja ta pielęgnacja wieczorna jest bardzo taka treściwa i konkretna. Do skóry wrażliwej, atopowej, przesuszonej myślę, że tak, też do skóry dojrzałej myślę, że się świetnie sprawdzi. Niewielka jego ilość wystarczy, ponieważ on jest bardzo taki treściwy i tak między palcami się rozpuszcza, jak na przykład masło shea. Rewelacyjny, naprawdę krótki skład, też mam do nich pozostawione kartoniki, żeby Wam pokazać, kiedy je zdenkuję. Produkty Sylveco, jak wiecie, ja naprawdę bardzo lubię, jestem im wierna i jeszcze nie ma produktu Sylveco, który by mnie zawiódł. Kolejny raz chcę Wam jeszcze wspomnieć o moim ulubionym kremie do rąk z Lusha Handy Gurugu, czyli krem, który mi, osobie, która ma nawracającą egzemę, naprawdę bardzo pomaga odpluć póki co. W tym roku jeszcze egzema do mnie nie wróciła. Myślę, że to też jest zasługą pielęgnacji i tego, że mam zmywarkę, że nie muszę tak często po prostu moczyć tych rąk, ale ten krem jest niesamowicie wydajny, świetnie się sprawdza, naprawdę Wam go serdecznie polecam. Cena 7 funtów, ktoś powie może i dużo, ale za 100 gram kremu, który naprawdę rewelacyjnie działa, wystarczy naprawdę raz, dwa razy dziennie nasmarować sobie nim ręce, bardzo szybko się wchłania, jest świetny. Także jeśli będziecie w Lushu, a może pierwszy raz chodzicie do Lusha, albo przyjeżdżacie na wakacje do UK, nie wiecie co kupić, to ten krem to jest coś, co uważam, że warto mieć. Te wszystkie bomby to ja jestem osobą, która szybko chwyta jakieś alergie, jeśli chodzi o takie kąpiele z takimi rzeczami. Zaraz musiałabym iść do ginekologa, bo coś pewnie by się działo, także ja tego fenomenu tych bomb nie pojmuję. Ja nawet gdybym miała wannę, to raczej bym tego nie używała, bo mi się bała, że jakieś infekcje czy stany zapalne się mi wdadzą, mimo że to są produkty naturalne, to ja bomb nie lubię. Dajcie znać, czy Wy macie tak samo, ja po prostu jestem chyba zbyt, zbyt wrażliwa. Także bomby nie dla mnie, ale ten krem jest świetny. Teraz kilka rzeczy z kolorówki oraz takie gadżety. Pierwszą rzeczą to są produkty, akcesoria, które są brudne, ponieważ używałam ich wczoraj lub dzisiaj, a pranie pędzli przypada na jutro, czyli na sobotę, dlatego są brudne, także jeśli kogoś to razi, to no przykro mi, nie chciało mi się po prostu mieć specjalnie pędzli przed ich pokazaniem czy gąbki. Pierwszą gąbeczką jest gąbka Beauty Blender, bardzo, bardzo ją lubię, też dokładna aplikacji korektora na sucho pod oczami świetnie się sprawdza. Mam ją od myślę, jakiegoś roku. Wygląda moim zdaniem cały czas idealnie, nie jest w ogóle zniszczona. Tutaj tylko z jednej strony tak gdzieś tutaj była trochę tak jakby o, przedarta, ale to po prostu w momencie wyciągania z opakowania ja ją tak lekko rozszarpałam. Kupiłam ją w dwupaku na stronce allbeauty.co.uk za jedyne 20 funtów za dwupak i dwa pędzle. Pierwszy pędzelek to chyba pędzel, który też Wam pokazywałam w zeszłym miesiącu, czyli taki bardzo niepozornie wyglądający, dosyć mało zbity wachlarz z Real Techniques z tego różowego zestawu, który fantastycznie sprawdza się tutaj do aplikacji rozświetlacza, właśnie nie w taki sposób przyłożony na poziom, musiałam sobie powiedzieć pionowo, poziomo, bo to nam tworzy taką smugę, ale na pionowo, na poziomo, w taki sposób przyłożony do buzi, bo już się zakręciłam. Po prostu przepięknie tutaj rozprowadzałam rozświetlacz nad ustami, nad nosem, też tutaj nad łukiem brwiowym, gdzie tam tylko chcecie się rozświetlić. Naprawdę super pędzel, niepozorny, taki naprawdę też cienki, cienki szczupły, ale sprawdza się świetnie. Oraz pędzelek, którego uwielbiam do aplikacji róży, to jest Zoeva 125 Stippling, czyli typowy skunks, który naprawdę jest bardzo fajnie zbity, odpowiednio miękki, naprawdę bardzo go lubię. Róż naprawdę super, ponieważ czy to jest róż średnio napigmentowany, czy jakoś mega mocno napigmentowany, krzywdy sobie nim nie zrobimy. Ja nim właśnie cały miesiąc używałam róży do policzków i też do mojego policzka, on się tutaj świetnie wpasowuje. I teraz już garść po prostu produktów z kolorówki, końcówka. Chcę Wam pokazać produkty, które może gdzieś tam już widzieliście, ale też produkty, o których było mało na kanale. Nie chcę Wam po kolei mówić, takie używam podkładu, takie używam pudru, korektora, bo to z reguły są produkty, których używałam też miesiąc czy dwa wcześniej, także nie chcę się powtarzać, ale produktem, którego na pewno ode mnie z kanału nie znacie. Tym produktem będzie błyszczyk tint raczej do ust i do policzków. The Body Shop, nie wiem, czy to nie była jakaś kolekcja limitowana, świąteczna, to jest odcień o numerku 03, przepiękna, ciepła czerwień, tutaj z takimi masą drobinek w środku, która na ustach jest bardzo soczysta, to jest taki tint, farbka, którą malujemy usta, która się w usta wżera i mamy spokój na 6-8 godzin. W międzyczasie ślimy i pijemy to od środka, on tak się może lekko jakby zdrzeć, ale po prostu wystarczy dołożyć na tak bez lusterka, tylko dołożyć bez lusterka, bo tak normalnie to trzeba naprawdę bardzo precyzyjnie produkt zaaplikować. Świetnie się sprawdza, jak widać na tutaj takie masę drobinek, ale ich na ustach już nie ma. Także pierwszy tint tego typu, który się mi naprawdę fajnie sprawdził, chcę Wam go polecić, o ile jeszcze jest jeszcze dostępny. Myślę, przejście do The Body Shop, zobaczyć, w jakich odcieniach są inne takie właśnie tinty do ust, bo ten się naprawdę świetnie sprawdzi. 12 miesięcy na zużycie raczej wątpię, że udało mi się go zdenkować do końca roku, ale produkt naprawdę bardzo fajny i kiedy miałam ochotę na czerwone, intensywne, trwałe usta, to właśnie sięgałam po ten produkt. Dalej Dalej, kolejnym produktem, który chcę Wam pokazać, jest produkt z Clinique'a Chubby Stick, czyli kredka do konturowania na mokro. Pokazywałam Wam ją w osobnym teście na żywo. Cena około 19 funtów, no dosyć dużo. Produkt tutaj jest przerażająco ciepło, taki bym powiedziała wręcz sraczkowato-brązowy, ale po roztarciu też może kojarzycie z tamtego filmiku, jest dużo bardziej delikatny i tworzy jedynie taki naturalny cień opalenizny. Ja teraz też jestem wysmarowana samopalaczem i ten efekt może być teraz sobie przekłamany, ale bardzo tą kredkę lubiłam, często po nią sięgałam z użycia. Myślę, że jakoś mega bardzo nie widać, po prostu jakby ten wierzch jest zdarty. Dajcie znać, czy macie ochotę na taki filmik o konturowaniu całkowitym na mokro w moim wykonaniu, bo właśnie filmik z testem tej kredki był, także to jest może coś tak pod to można podpisać, ale kredka się mi świetnie sprawdza, jeśli chodzi o produkty do brązowania, to jeśli chodzi o brązery, produkty do konturowania, najczęściej właśnie po nią sięgałam w połączeniu produktem z Benefitu. Chyba pierwszy raz Wam pokazuję produkt z Benefitu, ponieważ ja ogólnie tej firmy nie lubię, uważam, że jest za droga, przereklamowana. Wszystko, co z nim używałam, u niej dawało średni efekt i zresztą też wiecie, że często te produkty były u niej w bublach, ale produkt Ola Lift z Benefitu, który mam już naprawdę od bardzo dawna, który już nawet nie wiem, czy nie jest po dacie, bo widzę tutaj, że miał jedyne 6 miesięcy na zużycie. To jest produkt taki punktowo rozświetlający, który ja naprawdę bardzo lubię. Dostałam go od Agi z Nottingham. Już Wam pokażę, co to jest za produkt. To jest taki biały, perłowy, można powiedzieć, korektor, chociaż nie jest korektor, tylko w takiej jest właśnie formie, taki ma aplikator. Biała taka konsystencja, która po roztarciu robi się taka perłowa, która odbija światło. Myślę, że to nawet w aparacie fajnie widać i ja go używam bezpośrednio na podkład, kiedy miejsca, które chcę bardziej jakby właśnie tak podkreślić, czyli na szczyty kości policzkowych, miejsca, gdzie później aplikuję dodatkowo rozświetlacz dla takiego efektu bardziej zdrowej skóry, dla lepszego konturu i myślę, że to fajnie wygląda. To nie jest produkt, który mówię, że musicie mieć, ale właśnie w zestawie podczas konturowania na mokro używałam tych produktów razem. Używam go teraz codziennie. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy ten efekt utrzymuje się przez cały dzień. Myślę, że przez pół dnia na pewno ta skóra jakoś bardziej świeżo i fajnie wygląda. Także też do skóry dojrzałej, do skóry szarej, do skóry suchej myślę, że fajny produkt, ale pewnie znajdziecie też jego tańsze odpowiedniki. Ale go mam i go używam, dlatego chciałam wam o nim wspomnieć. Dwa produkty z Rimmela, które używałam bardzo, bardzo często. Mimo że mam teraz ciemniejsze włosy, cały czas chętnie używam Brown This Way z Rimmela, czyli taki tint wypełniający moje brwi. Już Wam tutaj może pokażę jeszcze raz kolor, jeśli jesteście zainteresowani, dosyć jasny, neutralny, uważam, że bardzo fajny do blondynek. Może teraz trochę za jasno do moich brwi, ale myślę, że jakoś tak mega, mega się nie odcina. Spróbuję może jeszcze taki średni odcień z tej właśnie z serii. Fajne jest to, że tutaj jest takie ciemne opakowanie i nie widzimy tego brudu, który się na pewno tutaj zbiera, jeśli przeczesujemy tym produktem po aplikacji cienia. I kredka z Rimmela Scandaleyes 005 Nude, którą absolutnie uwielbiam, którą też wiem, że dużo z Was kupiło. Do końca nie wiem, czy jest dostępna w Polsce, bo wiem, że dziewczyny z UK mi właśnie pisały, że kredkę mają, utrzymuje się przez prawie cały dzień. Świetnie moim zdaniem odświeża spojrzenie. Białych kredek nienawidzę, nie znoszę, każdemu mówię, przestań jej używać, kup sobie tą cielistą, kosztuje 4 funty. Średnio wydajna, ponieważ jest bardzo kremowa, często należy ją temperować, ale myślę, że na 5-6 miesięcy Wam wystarczy, także warto zainwestować. I na koniec dwa ostatnie produkty. Róż do policzków przy takich różowych włosach. Uważam, że już takie brzoskwiniowe róże źle wyglądają, dlatego używam różowych róży. I różem, który używam najczęściej, jest MAC Well Dressed, czyli wypiekany róż. Jakie on ma wykończenie satynowe. Bardzo delikatny, świetnie się również sprawdza właśnie w połączeniu z tym pędzlem z Zoewy. Bardzo ładny, neutralny, zimny róż, który pasuje do każdej karnacji. Lekko ma takie właśnie satynowo-mokre wykończenie. Uważam, że bardzo ładnie wygląda na policzkach. Też wiem, że Aga z Nottingham właśnie go kupiła, jestem go zadowolona. Bardzo uniwersalny odcień, także też myślę, że jeśli szukacie różu, chcecie jakiś róż z Maca kupić, może online zamówić to ten lub Warm Soul, to są takie właśnie odcienie neutralne, także brzoskwinia lub właśnie róż. Bardzo je lubię, często po nie sięgam, teraz bardziej po ten właśnie różowy, chociaż też pamiętam swego czasu komentarze, że dużo z Was mi pisało, że ten Warm Soul jest tak słabo napigmentowany, że nawet nie możecie go nabrać na pędzel. Nie wiem, w moim wszystko w porządku, z Agi też, także już nie wiem, od czego to zależy. Oraz ostatni ulubieniec produkt z Makeup Revolution, folia w odcieniu Rose Gold, którą też wysłałam jak Ewie, wiem, że była z niej zadowolona. Ja nie używam jej z tą taką specjalną cieczą do jej rozrabiania, po prostu zawsze aplikuję ją sobie palcem. Przefantastyczny kolor, który bardzo ładnie odbija światło jako akcent na środek powieki do dziennego makijażu. Naprawdę niewielka ilość wystarczy, żeby ten makijaż wyglądał dużo ładniej. Jednocześnie fajny, szybki produkt, bardzo, bardzo wydajny. Z tego co widziałam, to teraz chyba podrożał chyba z 4 na 5 funtów, ale myślę, że naprawdę warto. Ogólnie jakoś tak już myślę, że chyba przyszedł ten szał na Makeup Revolution. Teraz dziewczyny idą jeszcze w całkiem inną stronę, każdy pokazuje coś innego, ale to jest coś, co każdy z Was by chciała polecić i myślę, że jeśli będę robiła jakieś rozdanie, to pewnie ten produkt też Wam tam wsadzę. I w ten sposób prezentują się wszyscy moi ulubieńcy. Wyszedł kolejny długi filmik, było tego mało. Naprawdę starałam się te produkty ograniczyć, ale wyszło jak zawsze. Także koniecznie zostawcie kciuki w górę, jeśli film się Wam podobał, dajcie znać, czy używałyście któregoś z ulubieńców, które Wam pokazywałam w tym miesiącu. Może zachęciłam Was do kupna czegoś lub do zmiany pielęgnacji, do sprawdzenia Waszych produktów i do przejścia na lepszą stronę pielęgnacyjnej mocy. Także za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.